Dzień dobry, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Momentu Zwrotnego. Ja się nazywam Wiktoria Trudnowska. Dzisiaj naszym gościem jest Marzena Grochowska, brainolog, trener, coach, współtwórca aplikacji Happy to Go i książki G P S Szczęścia. I dzisiaj, słuchajcie, będziemy rozmawiać o rzeczach fascynujących, bo takim jednym chyba z ulubionych zdań Twoich, Marzeno, jest użyj mózgu, zanim on <laughs> użyje Ciebie.
Użyję ciebie. Tak.
Więc będziemy rozmawiać o mózgu, o tym, jak go wspierać, aby on też wspierał nas w naszych działaniach, w naszych decyzjach. Chcę Ci przekazać głos i być może zacząć od tego, że jak rozmawiałaśmy z Tobą, wiesz, zanim tutaj y, przyjechałaś i powiedziałam, że program się nazywa Moment Zwrotny, to Ty też powiedziałaś, że było kilka takich momentów zwrotnych, które Cię doprowadziły do tego, że właśnie teraz możemy powiedzieć Marzena Grochowska, brainolog.
<laughs> Tak.
<laughs> Co to były za momenty?
Oj, tak, to powinnam się ze, ze, na początek wytłumaczyć, o co chodzi z tym brainolog, no bo <clears throat> no właśnie, w dwa tysiące osiemnastym roku e, był ze mną prowadzony wywiad na molo w Orłowie i ja tam po raz pierwszy użyłam tego wyrazu.
No wytłumacz.
E, no i rozmówczyni powiedziała, aha, no to brainolog to jest taki ktoś od szczęścia. Ja mówię, tak trochę od szczęścia, ale bardziej od dobrostanu. No i tak chodziło we mnie to wszystko jakoś tak zawodowo, ponieważ z jednej strony skończyłam studia pielęgniarskie, potem stąd skończyłam wiele różnych kierunków studiów podyplomowych, łącznie ze studiami B H P. I gdyby ktoś na to tak popatrzył z góry, to by pomyślał sobie, Jezus, to nawet bigos z kapustą nie jest, to jest wszystko jakieś takie niepowiązane. Ale przyszedł taki jeden dzień w moim życiu, który to totalnie wszystko powiązał i to nie był dobry moment, bo takie dwa momenty zwrotne w moim życiu to e, takie przełomowe związane ze zdrowiem.
Mhm.
Jeden, w którym ja uległam wypadkowi i mój mózg przestał funkcjonować prawidłowo e, i musiałam się z nim długo zmagać i dogadać, żebyśmy e, w tej takiej dobrostanowej projekcji siebie byli.
Mhm.
A drugi moment to był moment w moim zawodowym życiu, w którym zginął człowiek w trakcie pracy i ja zaczęłam się zastanawiać, ale co się właściwie dzieje z nami, że podejmujemy takie decyzje, które mogą skończyć się taką nieodwracalnością konsekwencji. I to dało mi taką e, potrzebę szukania wiedzy o tym, jak działa nasz mózg. E, ponieważ kończyłam Akademię Medyczną, no to wiedziałam, jak działa nasz mózg, ale tak naprawdę zdałam sobie sprawę, że nikt nas nigdy nie uczył, jak on działa, jak się nim mamy opiekować.
Mhm.
E, wielokrotnie to podkreślam, znamy trzydzieści sposobów, jak głaskać kota, ale nie znamy ani jednego, jak się opiekować naszą głową. A to przecież ona podejmuje decyzję.
Pogłaskać, <laughs> pogłaskać tego kota.
<laughs> To tak, to ona podejmuje za nas decyzję, albo z nami decyzję, to od mojej jakości myślenia, mówienia, semantyki zależy to, jak ja będę postrzegać rzeczywistość. I Albert Einstein powiedział takie zdanie, że życie można przeżyć na dwa sposoby. Jeden, jakby jeden sposób to jest tak, jakby nic nie było szczęściem i drugi, jakby wszystko w tym, co spotykasz, było szczęściem.
Jakie?
No i tak stwierdziłam, ej, no racja. No jeśli ja używam tej mojej neuroplastyczności, tych moich zasobów, które we mnie mieszkają, to od tego, czego używam dużo, zależy tak naprawdę moje życie. No przecież to, że sobie robimy problemy finansowe, to zależy tak naprawdę od naszej decyzji, która została jakoś gdzieś podjęta. To, że mamy nieasertywne zachowania w stosunku do naszych, nie wiem, bliskich partnerów, no to zależy od tego, jak myśmy się tego zachowania nauczyli. Znowu nasza głowa i w każdym właściwie takim obszarze naszego życia na ten piedestał wysuwa się ten mały, w teorii mało seksowny narząd, jakim jest mózg, bo na stole sekcyjnym on wygląda średnio, przyznam, taki galaretka taka, no taki sexy nie jest.
Mm. Taki, taki, tak. Nie widziałam, nie widziałam nigdy.
No. Ja zawsze mówię do, do panów, jak rozmawiam z panami, że wiecie co, ale wy macie ten mózg różowy, naprawdę, więc oni mówią różowy, ja mówię, no, no <laughs> jakoś dźwignijcie to, ale on jest różowy.
<laughs> Trzeba sobie z tym poradzić.
Tak, natomiast mm, cudowne jest to, że wiedza, która do nas przychodzi ze świata na temat neurobiologii, czy chociażby takiej ekonomii behawioralnej, która mówi, jak podejmujemy decyzje, jest tak cudowna i tak jakby e, potrzebna, e, że ja postanowiłam powołać do życia taką wiedzę jak brainologia i jestem też kierownikiem studiów podyplomowych właśnie z tego zakresu, jak zarządzać dobrostanem, jak produkować.
Mm. Które sama wymyśliłaś, powiedzmy sobie wprost.
Tak, to jest moje...
To nie jest takim kierownikiem, że przyszłaś i kierujesz.
Tak. <laughs> Dzień dobry, jestem kierownikiem.
To dzień dobry. Tylko jesteś takim kierownikiem, który mówi, słuchajcie, <laughs> wprowadzamy nową dziedzinę.
Chciałabym takie studia. Tak, wprowadzamy nową dziedzinę i e, byłam na spotkaniu w Wyższej Szkole Administracji i Biznesu i profesor siedzi obok mnie i mówi tak, chcemy.
Tak. Chcę.
Tak, zdecydowanie. Więc ja mówię, yes! Czyli moja brainologia mieszka na uczelni, więc jest bezpieczna, więc możemy mówić o, o dobrej wiedzy, e, która ma pomagać mi iść przez życie.
Mhm.
Bo tak jak zaczęłaś to zdanie, mam mózg i nie zawaham się go użyć.
Pięknie, zróbmy to.
<laughs> Zróbmy to.
Słuchaj, tak, tak, tak słucham, co mówisz i, i sobie myślę, że wiesz, taka myśl, że tak wychowujemy swoje otoczenie, tak sobie robimy jakieś pewne punkty w naszym życiu też zachowania i właściwie swój los sobie kreujemy.
Mhm.
To na początku może trochę przytłaczać, no bo nagle, wiesz, no, no miałam taką furtkę, gdzie mogę powiedzieć, że jednak to oni, to świat, to wszystko, to się okoliczności, to się tak, to się tak złożyło, a, a teraz, a teraz no nie mogę, nie, jeżeli pójdę tym tropem.
Mhm. Aha. Tak, zmieniły się tam. Mhm. Mhm.
I mówisz też o tym, Że mm, czasami te takie myśli, że, że nasz dobrostan składa się z myśli dobrych i myśli tych negatywnych na swój temat, a te negatywne jeszcze mają szczególne właściwości. Jakie?
O Jezu, one mają takie właściwości, że niestety nie odchudzają. Ja zawsze mówię, że fajnie by było, gdyby te negatywne myśli coś robiły dobrego, a one jakoś tak, jakoś nie.
Nie odchudzają? Mhm.
I mm, pewnie dążysz do tego słowa ruminacja.
Pewnie dążę, ale obawiam się, że musimy <laughs> opowiedzieć, czym jest ruminacja.
Mhm. Dobrze. Y, to tak. Według badań jednego dnia produkujemy siedemdziesiąt tysięcy myśli. To jest jakby całkiem sporo. Czyli na przykład Państwo teraz oglądacie ten materiał i myślicie, tak przebiega przez głowę taka myśl, aha, jeszcze trzeba zupę wstawić, jeszcze tam trzeba lekcję odrobić, jeszcze tam trzeba coś tam, opony zmienić. Te myśli po prostu gdzieś tam ciągle w nas są.
Mhm.
siedemdziesiąt tysięcy to jest jakaś liczba bazowa na dzień.
Mhm.
Ale siedemdziesiąt procent, czyli czterdzieści dziewięć tysięcy tych myśli, to są myśli negatywne. No i w sumie to byłoby dobrze, gdybyśmy mieszkali dalej w jaskini. No bo wtedy był taki moment, że myśmy naprawdę potrzebowali być uważni na zagrożenia, żeby nam się nic nie stało. No bo nie wiadomo, czy ktoś zapuka do jaskini i wejdzie i powie: dzień dobry, przepraszam sąsiadko, chciałbym się zapytać, czy mógłbym zabrać pani jaskinię. A sąsiad no raczej wpadał i mówił, tak.
Raczej nie zapuka.
Moja jaskinia sio. No i my ciągle gdzieś w tej naszej inklinacji negatywnej, czyli ten nasz mózg ciągle ma taką szukania zagrożeń, projekcję włączoną, jesteśmy na to wyczuleni.
Mhm.
Chociaż tych zagrożeń już nie ma. No bo trudno ci jest spotkać jakiegoś dinozaura albo mamuta, który nagle wpadnie mi do bloku i powie: dzień dobry, przepraszam, to jest moja jaskinia, proszę mi stąd wyjść.
Fajnie by było, nie?
No fajnie by było, tak, no, nawet tak,
Mm, takiego dinozaura zobaczyć jeszcze, żeby powiedział. Przepraszam, <laughs> przepraszam bardzo.
cokolwiek, przepraszam, no, no właśnie takich nie ma, a nasz mózg ciągle jakby tego szuka. I w związku z tym mamy taką umiejętność ruminowania określonych myśli. Ruminowania, czyli jedna z tych siedemdziesięciu tysięcy myśli ma szczególne upodobanie dla mojej głowy. I ja tą myślą się jakoś szczególnie zajmuję. To, to jest, to jest tak trochę jak z piosenką.
Czyli ciągle ją po powtarzam, mielę w kółko, rozpamiętuję, rozmyślam.
Tak, tak. Problem, tak. Tylko...
I, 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 I najciekawsze jest to w tym, co mówisz, że to jest właśnie myśl negatywna.
No tak. I to jest właśnie ten problem, że ja nie...
Że, że nie rozpamiętuję takiej fajnej myśli.
Jaka jestem fajna, nie? O Jezu, jaka jestem fajna, nie?
Tak. Albo wszystko mi się uda, albo dam radę.
Nie, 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 nie ma takiej opcji. Zawsze jest tak, że na pewno ktoś umarł i po prostu to jest taki, taki banał. Ja to zawsze tłumaczę na takiej prostej historii. Załóżmy, że masz nastoletnie dziecko, które już jeździ samochodem i pożycza od ciebie ten samochód i ty do niego mówisz w trosce: zadzwoń, jak dojedziesz. No i on nie dzwoni. No to ty po, po piętnastu minutach od deadline'u myślisz sobie, okej, okej, coś tu chyba jest nie tak, dzwonisz, nie odbiera. <gasps> Pierwsza myśl, która ci się pojawia i ona już zaczyna właśnie ruminać, na pewno coś się stało. I mózg mówi, czekaj, możesz wybrać, Pewnie stało się coś złego. Tak! No to ona rośnie. No to jak coś złego, to co się mogło stać? No na logikę, myśl dziewczyno, na pewno zginęła w wypadku. <gasps> Jechała samochodem, na pewno zginęła w wypadku, nie odbiera. Wszystko się zgadza i ta myśl rośnie. Tylko problem polega na tym, że ja zaczynam też zmieniać się chemicznie pod wpływem tej informacji i ze mną coś się zaczyna dziać.
No widzę, wiesz.
No i, to, <laughs> i ta myśl sobie rośnie, rośnie, rośnie.
<laughs>
Ja się czuję dyskomfortowo, a potem naprawdę mogę dostać udar, zawał, cokolwiek innego. I to nawet nie jest prawda. Ja jestem w stanie sobie tak oto zrobić.
Tak, ale powiedziałaś ciekawą rzecz, że mm, kiedy te myśli nam się pojawiają negatywne, yy, i to mogą być takie yy, dotyczące konkretnych rzeczy, że na przykład nie wróciła, więc jakby mamy jakiś powód myśleć, ale mogą być takie myśli dotyczące naszego stanu, że często też czasami nam taki wątek tutaj się w tych programach um, przewija, że wiesz, że ten moment zwrotny to jest taki moment, w którym czasem dochodzimy do ściany, że nie, nie, nie jesteśmy w stanie wytrzymać ani chwili dłużej w tym, co, co jest, ale też nie mamy jakby w ogóle pojęcia, jak zrobić coś innego.
Mhm. Tak. Powiem. Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli ja nie wiem, jak ja mogę stąd wyjść, ja nie wiem, jak ruszyć, więc jestem w takim momencie, kiedy te myśli negatywne nie dotyczą ym, konkretnej sytuacji, którą tak pięknie opisałaś, że rozumiemy, o co chodzi teraz, ale dotyczą takiego, wiesz, ogólnie stanu bycia, że wiesz, że nie uda mi się, że wszystko się zawali, że nie dam rady, że nie znajdę innej pracy, że zawsze będę sama, że i, i milion innych rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ta myśl powtarza w kółko i nie zauważamy wtedy tego, co powiedziałaś, bardzo ciekawego, że możemy wybrać.
Mhm.
Tak jakby e, ta droga, wiesz, była jednokierunkowa i nie ma tam możliwości wyboru innej myśli.
Tak.
I po prostu, a nie zawróć, no właśnie, zawróć też by było dobre.
Ani zawróć, nie ma. Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli jakby, wiesz, nakręcamy, powtarzamy w kółko i to trwa i trwa i trwa. Czasami miesiącami, czasami latami.
Mhm.
Też, tak jak mówisz, w, w, w swoich jakichś wywiadach, filmach, że, że, że to też może być takim bardzo ważnym składnikiem depresji, właśnie ta ruminacja, czyli powtarzanie ciągłych negatywnych myśli, że ja już po prostu z tego nie wyjdę, nie dam rady.
Ja zawsze mówię, że są dwa sposoby opuszczania jaskini, nie? Jeden, i on jest tak na dziewięćdziesiąt pięć procent w całej naszej populacji, że musi ktoś do ciebie przyjść i musi cię z tej jaskini wykurzyć, nie?
Mhm.
Czyli tragiczna sytuacja, ktoś cię zwalnia z pracy, zdrowie, to jest taki bodziec natychmiast.
Czyli to jest, to jest kopniak, tak, kopniak, no.
To jest taki kopniak. Mhm. I te pięć procent świata e, świadomie wychodzi z tej jaskini, bierze latarkę i eksploruje. No dobrze, a co się stanie, jeśli ja z niej po prostu wyjdę?
Czyli to jest drugi sposób.
To jest ten drugi sposób i to jest te pięć procent.
I tylko pięć procent?
I gdybyśmy to chcieli jakoś na, nałożyć na wiedzę, to by trzeba było poruszać się po dwóch e, zjawiskach.
O rany.
Strefa wpływu albo strefa troski. Czyli jeśli ja jestem w strefie wpływu, to używam innych garniturów, przekonań, zdań i myśli. Działam, robię, najwyżej się wywrócę, ale będę próbować. To jest porażka, to jest lekcja, to jest doświadczenie, ale działam, po prostu robię coś.
E, albo strefa troski, no nie uda mi się, ale po co będę zaczynać, a kto wie, jak to się skończy, a na pewno wyjdę na kogoś tam, a ja przecież to taka jestem, bo zawsze taka byłam, a martwię się, zamartwiam się, poszerzam sobie to, ten brak chęci i motywacji i jestem w tym ekspertem. I teraz możesz być ekspertem w tym, że dobrze robię, działam.
Mhm.
I taki eksperyment popełnił profesor Rosenthal, który pokazał kiedyś rodzicom, że mają wszystkie zdolne dzieci i powiedział, wiecie co, musicie im powiedzieć, dasz radę. I ci, którzy mówili dasz radę, osiągali jeszcze lepsze wyniki, tylko dlatego, że ktoś wierzył w to zdanie. I tak nadpisane zdanie jest cudownym takim samonapędzającym się mechanizmem. Ale jeśli mieszkam w tamtej strefie, że nie uda się, a po co, a to tyle kosztuje, a ja nie wiadomo jak to będzie, e, jakby ciągle szukam powodów do zmartwień.
Mhm.
To jest okropne, bo w tym też jesteśmy ekspertami. A Polacy niestety mamy taką normę kulturową, która się nazywa narzekanie i z jednej strony ono jest dobre, bo ono nas jakby obniża w nas napięcie, ale z drugiej strony tak jakby nas utrzymuje, tak jak chomika w klatce, nie?
Tak.
Że ciągle kręcimy, tak, w strefie bez wpływu, tak.
Bez, w strefie bez wpływu. Podoba mi się, <laughs> taki mam, wiesz, podoba mi się na ciebie patrzeć, bo jak zaczynasz mówić o eksperymentach, to pocierasz ręce i po prostu to, to, to w ogóle, wiesz, to po prostu widać, że tak się, po prostu tak się człowiek tym <laughs> tak pasjonuje, fascynuje eksperymenty, co tam w ogóle się dzieje.
Aha, tak, bo to jest takie ciekawe. <laughs> Jak dzik w lesie normalnie, gdzie są te żołędzie? <laughs> Tak, tak.
Także to jest ciekawe, ale wracając do tej strefy takiej rozpamiętania i bycia w tych właśnie ruminujących, czyli powtarzających się myślach negatywnych, to chyba mamy takie założenie, że jak, jak wiesz, będziemy ciągle powtarzać tą myśl, rozmyślać, to rozkminimy tą sytuację. To, to znaczy, że zrozumiemy w końcu, dlaczego nam się to przydarzyło, przeanalizujemy wszystko i będziemy mądrzejsi, wiesz? To jest takie założenie za tym, że jak ja tak, tak myślę, że tak myślimy, no ale to powiedz, jak myślimy, bo ja nie widziałam tego mózgu na stole, na stole ty widziałaś, więc wiesz, jak myślimy.
Tak myślisz, że my tak myślimy. Fajnie by było, gdybyśmy tak myśleli, nie? Wiesz co, <clears throat> mamy w nas taką umiejętność, takie narzędzie, które nazywa się neuroplastyczność.
Mhm.
I neuroplastyczność to jest cecha naszego mózgu. Jeśli ja coś robię i coś powtarzam, to wzmacniam określoną przestrzeń synaps w mojej głowie i szlak. Chemicznie zmienia to środowisko tej głowy. Profesor Grenfield zrobiła taki, znowu chciałam potrzeć ręce, <laughs> zrobiła, zrobiła taki eksperyment, który udowadni, udowodnił naukowo, że tak jest właśnie.
Tak, no, proszę, nie krępuj się, proszę cię.
Poprosiła uczestników o to, żeby wyciągnęli dłoń i grali na pianinie pięcioma palcami. W tym rzeczywistym czasie sprawdzała czynność elektryczną mózgu kory ruchowej, czyli rzeczywiście to miejsce odpowiedzialne za poruszenie palcami się odświetla. Rzeczywiście tak było. Potem poprosiła uczestnika, żeby świadomie jednym palcem uderzał w klawisze na pianinie i sprawdzała, czy ta czynność kory ruchowej no, będzie jakby mniejsza, ale i też rzeczywiście się tak wydarzyło.
<laughs> Mniejsza. Mhm.
I potem, i to jest ta najgorsza wariancja eksperymentu, poprosiła o O wyciągnięcie dłoni i wyobrażenie sobie, że grasz na pianinie. I kora ruchowa odświetliła się całkowicie.
I że rączki tutaj.
Tak, rączki tutaj, a mózg dalej działa. E, więc neuroplastyczność to jest taka moja cecha, która powoduje, że ja robię czegoś więcej, dlatego że o tym ciągle myślę. Więc jeśli ja robię więcej narzekania, to łatwiej mi się w przyszłości narzeka.
Mhm.
Jeśli ja robię więcej skuteczności, to łatwiej mi się uruchamia narzędzia do bycia bardziej skutecznym. E, I fajnie by było, tak powiem kolokwialnie, gdybyśmy z tego narzekania wyciągali wniosek i powiedzieli, dobra, koniec narzekania, pięć minut sobie ponarzekałam, a teraz ogień, działam. No nie, bo my tak narzekamy pięć minut, jak nam jest za mało, to szukamy sobie, do kogo by tutaj ponarzekać, albo na co by tutaj ponarzekać i jakby tak się rozgaszczamy w tym i jest nam łatwiej narzekać i więcej powodów do tego narzekania szukać, bo nasza neuroplastyczność oparta o negatywne doświadczenie jest nastawiona na szukanie negatywnych doświadczeń.
Mm. Mhm. Mhm. Albo takiej niepewności, wiesz, w sensie takim, że mogę nie, to, to też jest o tym, o czym mówisz, że mogę nie narzekać w sensie o Jezu, jak źle i tak dalej, tylko po prostu być w takim, takim nie, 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 tak, że nie wiem, wiesz, no, no chciałabym, ale jest jakby coś bardzo nieznanego, jest jakieś ryzyko.
Szukać takich powodów do niepewności.
No wtedy wiesz, jak na przykład zmieniamy pracę lub takie poważne życiowe decyzje lub rozwiązujemy związek, który już nikomu nie służy, to jest,
Mhm. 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 No to znowu są dwa warianty, nie? dziewięćdziesiąt pięć procent, że coś mnie musi zatrzymać, czyli coś mnie musi zwolnić z tej pracy, albo ktoś mnie musi jakby z tej relacji zwolnić.
no.
I te pięć świadome takie, które my mówimy, dobrze, to ja sama tą pracę, albo to ja sama ten związek, nie?
Tak, rozmawiałam, wiesz, z taką dziewczyną, z Agą, która no, po prostu ma bardzo takie bogate i trudne życiowe doświadczenie, bo przeszła przez dwa rozwody i dwa raki w, w, w ślad, wiesz, albo razem z, ty, z tymi rozwodami i powiedziała o tym, i jest oczywiście taką wojowniczką pełną życia, świadomą i jakby zdrowieje, natomiast powiedziała o tym, że no, zmiana zawsze nas doścignie, tylko albo wewnątrz i wtedy mam na nią wpływ, tak, czyli tak jak powiedziała, że pięć procent i sama, albo przyjdzie coś z zewnątrz, czyli tak jak ty mówisz i wtedy nie unikniesz zmiany, tylko po prostu pytanie jest, czy jesteś w tym, czy, czy po prostu masz na to wpływ jakikolwiek.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I wiesz co, myślę teraz o takim wątku, ym, zaczęłam szybciej mówić, bo po prostu tych wątków jest po prostu tyle i się tak chce, ale myślę też o, mm, okej, wiemy już to, tak, czyli że możemy wybrać, czy że możemy być w tych pięciu procentach, którzy sami wychodzą, ale myślę o, też o prokrastynacji, czyli o odkładaniu spraw na później.
Mhm. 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 Mhm.
I z prokrastynacją jest y, rzecz taka ciekawa, że mm, Wiesz, mo- można jakby powiedzieć o z grubsza dwóch rodzajach jakby sytuacji, w których prokrastynuję, czyli odkładam sprawę na później.
Mhm.
Jedne z tych spraw życiowych mają termin ważności, czyli na przykład muszę, mam trzy miesiące do napisania z pracy magisterskiej.
I zrobię to w, siedem, w osiemdziesiątym dziewiątym dniu, bo jak trzy miesiące to dziewięćdziesiąt i jest ogień.
Tak, tak, no, ale zakładam najpierw inaczej, wiesz, zakładam najpierw, że no trochę popiszę w pierwszym miesiącu, zrobię tam tę część, później w drugim, później w trzecim, po czym, tak jak dokładnie jak mówisz, mija pierwszy miesiąc właściwie, mm, tylko pierwszy, no to już powinnam coś zacząć, później drugi, później trzeci, później zostaje, wiesz, trzy dni do ostatecznego oddania pracy, nagle budzi się w mojej głowie po prostu człowiek panika, biega taki aaa i ja po prostu muszę już usiąść i, za- i jakby y, prokrastynacja ma właśnie tego człowieka panika albo stworka, który powoduje, że jeżeli jest termin ważności, to w końcu w wielkim stresie, w wielkim jakimś takim, wiesz, ciśnieniu, ale jednak biorę się za tą sprawę.
Mhm. Jutro. Mhm. Mhm. Mhm.
No dobrze, ale co z drugą kategorią, w której nie mamy terminu ważności? Co z takimi y, życiowymi decyzjami, które nie trzeba podjąć w czerwcu albo nie trzeba podjąć we wrześniu?
Tylko trzeba je podjąć.
Tylko trzeba je podjąć, rozumiesz? Co, co, co z sytuacjami, kiedy czujemy się wypaleni w miejscu, w którym jesteśmy.
Mhm.
Nieważne, czy to jest miejsce zawodowe, czy prywatne, w takim, w którym czujemy, że już właściwie nas tam nie ma, już jesteśmy nieżywi, ale ponieważ nie ma terminu, że do pierwszego września, to wiesz, no to czekamy.
Mhm. To czekamy, aż nas ktoś y, uwolni, czyli podejmie za nas decyzję.
Nie wiem, na co czekamy, ale co z tym robić, wiesz?
Mhm.
Co na to nasz mózg?
<clears throat> To ja zacznę od tego, że bardzo często prokrastynacja jest mylona z lenistwem, że to tak nie jest, że jeśli ja jestem leniwa, to ja nie mam wyrzutów sumienia z tego, że ja czegoś nie zrobiłam. Ale jeśli ja prokrastynuję, to ja jestem zestresowana, ja wiem, że ja tego nie zrobiłam, więc mam absolutne poczucie winy, jest mi z tym źle, czuję, że obniżam swoją wartość, bo się z tego próbuję rozliczyć albo jakoś przed sobą ten dialog poprowadzić i to dalej nie działa.
Wow, pierwszy raz słyszę o pozytywnym aspekcie poczucia winy, wiesz?
Tak, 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 tak.
Czyli <laughs> tak, czyli że czemuś służy jednak.
No, w teorii tak czemuś służy, bo w praktyce prokrastynacja może mieć wiele genez.
Mm.
To może być na przykład historia bardzo takich surowych rodziców, którzy od nas wymagali, że wszystko musiało być dobre, perfekcyjne i myśmy nie mieli takiego narzędzia, które by powiedziało, ja to chcę zrobić sama, taką motywację wewnętrzną, tylko wszystko było, bo tak trzeba, robione, więc nie mamy tej energii, tej, tej radości z tego, że coś chcemy zrobić. To może być tak, że ja się tak bardzo boję porażki, że ja po prostu będę to wszystko oddalać, żeby, żeby mieć ten komfort, że, że ja nie muszę tej ekspozycji w ogóle gdzieś doświadczać.
Mhm.
Prokrastynacja może być też jakby takim absolutnym nawykiem natychmiastowej gratyfikacji. No bo zobacz, jeśli ja powiem, zrobię to jutro, no to natychmiast teraz dostaję od siebie prezent w postaci nie musisz tego robić.
Mhm. To co masz zrobić dzisiaj?
E, no i ja, tak, to zrób pojutrze, będziesz tak.
Zrób pojutrze, będziesz miał dwa dni wolnego. Mhm.
Tak, no i gdybyśmy tak sobie tą prokrastynację jakby chcieli rozłożyć na czynniki pierwsze, to by trzeba było się zastanowić, okej, e, natychmiast dostajesz prezent, bo dostajesz nagrodę, e, działasz impulsywnie, działasz e, chwilą, działasz emocjonalnie, e, rozpraszasz się bardzo często i twoja uwaga ubożeje, no bo e, nie skupiasz się na tym, że teraz wyłącz telefon i napisz trzy rozdziały, czy tam dwie strony i zrób to i wtedy masz nagrodę, tylko skupiasz się, co tu zrobić teraz w te trzy godziny, w które nie będę pisać tych trzech akapitów czy tych trzech stron, bo sobie na pewno coś wymyślę.
Mhm.
Yy, I wrócę do tego, co powiedziałaś, że nie mają ludzie określonego tego deadline'u. Ja jestem jednak z tych osób, które uważają, no to sobie go określ, bo jeśli ja się wypalam w pracy i czuję, że to jest to miejsce, które mi nie służy, albo mnie nie rozwija, albo mnie nie wspiera, albo czuję, że działa jakby na moją jakąś tam niekorzyść, no to może ja powinnam sobie usiąść, postawić szklankę z herbatką i powiedzieć, no to Grochowska, to ustalmy sobie to, nie?
Mhm. Mhm.
No mam taką Grochowską w środku, co tu mieszka i mam ją.
Masz taką? Zostawisz numer?
Z- zostawię. <laughs> Ale zawsze mówię tak, że no to ta Grochowska ze mną całe życie będzie, nie? No to wtedy, no to, no to tak sobie usiądźmy i pogadajmy sobie jak dorosłe kobiety. No to kiedy? Wrzesień? No to grudzień? No to napisz sobie to na kartce, bo tu działa mózg. Jak sobie coś napiszesz, to to nasze kodowanie neuronalne skutkuje tym, że ty jesteś bardziej skuteczny. Bo jak sobie napisałeś, że do września chcesz zmienić pracę, no to ta kartka ciebie woła i mówi, no ale to, to musisz coś zrobić, nie? No bo samo powiedziałaś, napisałaś, no ale to może jakieś chociaż C V trzeba, albo chociaż trzeba komuś coś powiedzieć, no y, coś musisz zrobić, żeby być w innym miejscu niż jesteś.
Mhm.
Y, I takim, y, jeśli ktoś się kiedyś nas zapyta, nie wiem, bo może Państwo tam siedzicie przed telewizorami i mówicie sobie, no fajnie, fajnie, one mówią, tylko tak teraz może jakiś konkret, nie?
Mhm.
Co jest jakiś, jakiś konkret, to co jest takim narzędziem, które, nie lubię słowa walczyć w ogóle, zaraz się wytłumaczę z niego, co, co przeciwdziała prokrastynacji?
Nareszcie jakiś konkret może.
Um, działanie. No bo jeśli prokrastynacja mówi, ja dostaję natychmiastową nagrodę za niedziałanie i świetna jestem w tym, bo robię sobie z tego nawyk, latami jestem ekspertem i jakie ja mam coraz lepsze powody, dlaczego ja nie mogę tego zrobić.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to teraz trzeba by powiedzieć, okej, bój się i rób, bój się i rób. Mówisz, jesteś wypalona zawodowo, no to bój się i rób coś innego. Nie mów się, że się nie boisz albo że zrobisz to kiedy indziej.
Mhm.
Rób to po prostu. A bój się ile chcesz, najwyżej schudniesz, no bo niektórzy chudną na przykład, nie?
Mhm.
Albo jedzą, no.
Albo, albo przytyją.
No, no ale to taka
Taka, taka trochę loteria.
<laughs> Taka trochę, wiesz.
Który zestaw danych mamy wgrane, tak? Czy huść, czy przytyć, można by powiedzieć.
Tak.
Tak, tak.
Ja, wiesz co, tak zgłębiając kiedyś temat prokrastynacji, słuchałam pewnego wystąpienia na TEDzie i tam było takie zaproponowane takie narzędzie, bo wiesz co, bo wydaje mi się, że to też jest, że to jest, jest taka abstrakcja, wiesz, że nie mamy tego terminu, tak jak mówisz, to sobie go określ albo sobie go zobacz i tam było takie narzędzie, że mm, zrób sobie kartkę, taką trochę większą niż A cztery, taką A trzy i wydrukuj ją sobie, y, zadrukuj ją sobie kwadracikami lub kulkami y, lat swojego, y, nie, przepraszam, nie lat, tylko tygodni swojego życia.
Mhm. To sobie go określ. Mhm. I zobacz, ile...
I tak, i że wiesz, jak ja sobie zakładam, no ile pożyję, no moi przodkowie nie, nie, nie żyli jakoś bardzo długo, do siedemdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu lat, więc mogę założyć sobie, zakładając, że w ogóle nic mi nie przyjedzie i nie spadnie mi na głowę, że na, na przykład jutro, że taka pozytywna wersja, że dożyję do tych siedemdziesięciu pięciu lat.
Mhm. Na przykład jutro, nie? Że się to nie wydarzy. Mhm. Mhm.
I zrób sobie taką kartkę, gdzie y, ty, tymi kwadracikami będą tygodnie życia.
Mhm.
I wykreśl wszystkie, właśnie nie lata, właśnie ważne jest, żeby to było nie lata, tylko tygodnie, które już minęło.
Które już minęły. Mhm. Mhm. Mhm.
Jak ja bym to zrobiła, okazało się by się, że jestem w, dokładnie gdzieś w połowie tej kartki i każdy tydzień musisz wykreślić.
No.
I wtedy widzisz, że to nie jest tak, że jakby, wiesz, ta, jest nieograniczona ilość czasu. Tak. Więc, wiesz, mam, nie, nie odważyłam się jeszcze zrobić sobie takiej kartki, ale mam ją, wiesz co, w głowie, więc jak myślę sobie, że ten czas jest nieograniczony, to ona mi staje przed oczami z tymi <laughs> wykreślonymi, wiesz, kwadracikami i to mnie, e, e, tak, i to mnie wspiera.
Aha. Mhm. Nie wróci, jak to mówią, ten czas już nie wróci. Ja zawsze mówię jedna rzecz.
Y, no.
E, zrób jedną rzecz. Okej, ale to jest taki duży temat, zmiana pracy, ale zrób jedną rzecz.
Właśnie, a może podsumujmy, tak, podsumujmy temat, bo właśnie mówisz teraz o bardzo fajnym wątku, czyli takim, którym możemy podsumować to, o czym mówiłyśmy, tą ruminację, czyli powtarzające się myśli, które nas trzymają ciągle w tym samym miejscu i nie odkładaniu spraw na później.
Mhm. Mhm.
To jakbyśmy mogły, jakbyś mogła ty podsumować i właśnie doradzić coś naszym y, widzom, y, co, co można zrobić, żeby z tego takiego błędnego koła wyjść?
Mhm. Zrobić jedną rzecz.
Jak, jaką?
Jedną. Ja nie wiem jaką. No bo jeśli chcę zmienić pracę, no to zastanów się dzisiaj, usiądź przed sobą i powiedz sobie, no dobrze, to jedną rzecz, jaką mogę teraz dzisiaj zrobić, to jest co? No to ją zrób. I za chwilę ta aktywność albo wynik tej aktywności spowoduje, że zmieni się jakoś środowisko, w którym jestem i to pozwoli mi iść dalej. To jest tak, że jeśli, nie wiem, chcesz iść na wycieczkę, na pielgrzymkę, no to nie myślisz sobie, ile musisz do, pokonać kroków, nie wiem, bo idziesz do Santiago de Compostela pieszo i tam masz cztery tysiące kilometrów i nie myślisz sobie, Boże, jak ja to przejdę, tylko myślisz sobie, dobra, no pierwszy etap, nie? Dokąd mam dojść, tyle kilometrów, dam radę. Jedną rzecz. Jest nawet taka genialna książka, która mówi, że nasza skuteczność mieszka w tym, że my naprawdę umiemy rozliczyć się z jednej rzeczy. I ta książka się też tak nazywa, jedna rzecz.
Zrób ją. Czy to jest w relacjach, bo może tam coś jest do zrobienia, czy to jest w twojej pracy, czy to jest w twoim zdrowiu. Zrób tylko jedną rzecz. Poczuj to, że masz sukces, że podjęłam tą decyzję, że to się wydarzyło teraz tam, bo tam na końcu mieszka sukces. Taki mały wyraz, który bardzo kochają neurony w korze przedczołowej i jak one mówią, mamy sukces, to naprawdę, wierzcie mi Państwo, jemu jest bez znaczenia, czy ty będziesz krzyczeć, bo Lewandowski strzelił gola, to mózg będzie myślał, że to ty strzeliłeś tego gola. Czy obejrzysz, że ktoś wszedł na Mount Everest i ktoś powie, ja jestem tam na szczycie, czy ty się wdrapiesz na drugie piętro i zrobisz ręce do góry. Mózg dalej nie będzie rozumiał, czy on jest na Mount Everest, czy strzelił gola. On będzie czuł sukces. Zrób dla siebie jedną rzecz. Jakby bądź bliżej siebie.
Mm, pięknie. Bardzo dziękuję. No, ten temat, wiesz, potrzebuje kontynuacji, więc no nie będzie to jeden odcinek, <laughs> nagramy drugi i, i powiemy trochę więcej o już o, o tej drodze, czyli jak już tam wszedłem i mam już ten sukces, to co dalej, ale bardzo Ci dziękuję za tą piękną rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy.